Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale suwerenny PL. Proszę o udostępnianie, ponieważ tego typu materiały są bardzo ważne. Zresztą tak jak wszystkie, wszystkie inne. Ukraińcy zostaną Polakami. Ilu? Milion, 2, 3 miliony. Wszystko zależy od sytuacji na wschodzie oraz polityki polskiego rządu i samorządów. Dobra, teraz tak, szykujcie się na ostrą jazdę, ziółka, melisa i tak dalej, i tak dalej, wszystko to, co uspokaja, ponieważ będziemy teraz informować o tym, co się dzieje w Polsce. Coraz więcej obywateli Ukrainy chce zostać na stałe w Polsce. Obecnie pracuje, studiuje i uczy się u nas lub towarzyszy swym bliskim ponad 2 miliony Ukraińców. Ja teraz będę przytaczał artykuł Dziennika Polskiego. Link załączę w opisie. 2 miliony Ukraińców jest napisane. No mi się wydaje, że tak 3, 4, 5. Jak coś w porywach. Kraków z przyległościami jest drugim po Warszawie i Mazowszu ośrodkiem osiedlania się imigrantów z Europy Wschodniej. Populacja samych Ukraińców w ciągu 5 lat wzrosła pod Wawelem dwudziestokrotnie. Rozumiecie? W ciągu 5 lat populacja, liczba wzrasta dwudziestokrotnie. Nie dziesięciokrotnie, nie 15, ale dwudziestokrotnie. To jest oszałamiająca liczba. Teraz rośnie ich zainteresowanie nie tylko nauką i pracą, ale i polskim obywatelstwem. Ono, jak tłumaczą, otwiera drzwi do całkiem innego, lepszego świata Unii Europejskiej, ale pragną przy tym zachować swą tożsamość. Właśnie, zachować swą tożsamość, czyli pielęgnacja tożsamości ukraińskiej na ziemiach Polski. Czyli w pewnym stopniu jakieś tam niebezpieczeństwo według mnie. Niebezpieczeństwo zachwiania tych takich wartości polskich, ponieważ każda większa mniejszość zawsze stanowi jakieś zagrożenie, zagrożenie mentalne, zagrożenie fizyczne czasem, ponieważ tutaj już będzie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Daj palca, oni ci wezmą całą rękę, całą dłoń.
Polska wydała Ukraińcom ponad milion kart Polaka. To znaczy, że oni po roku mogą stać się polskimi obywatelami. Wy wiecie o tym, że ten, kto ma kartę Polaka, może zostać, właściwie to jest 100%, że zostanie obywatelem Polski. Czyli Polacy wydali milion kart Polaka. To jest nieprawdopodobne. Milion kart Polaka. Tutaj trzeba się temu przyjrzeć. Przede wszystkim, kto wpadł na ten pomysł z tymi kartami Polaka? Trzeba się tym tematem zainteresować. Kiedy to powstało, kiedy ta idea powstała, kiedy to wszystko powstało z tymi kartami Polaka. Bo o ile mi dobrze wiadomo, to Polacy na Ukrainie nadal mieszkają na Ukrainie, Polacy w Kazachstanie nadal mieszkają w Kazachstanie i nikt się o nich nie troszczy. Tak naprawdę. To jest nielogiczne. Powstała karta Polaka nie dla Polaków. Ukraina, jak każde państwo, nie jest zainteresowana emigracją, ale jesteśmy realistami i wiemy, że wielu tych, którzy wyjechali z powodu wojny z Rosją oraz niskich zarobków, no z tą wojną to jest trochę przesadzone, chce zostać w Polsce, przyznał Oleg Mandiuk, konsul generalny Ukrainy w Krakowie. Podczas debaty o integracji imigrantów zorganizowanej przez Krakowski Uniwersytet Ekonomiczny. Czyli Krakowski Uniwersytet sponsoruje tego typu konferencje. No szkoda, że tutaj we Francji nikt nie sponsoruje konferencji polskich. Podkreślił, że dla państwa ukraińskiego najważniejsze jest, by wszyscy ci ludzie mogli zachować i pielęgnować swą tożsamość i kulturę, co jest standardem w krajach zachodnich. Nie jest standardem w krajach zachodnich, ponieważ nikt Polakom nie ułatwia, tym bardziej, że Polska jest w Unii Europejskiej. Czyli jakie standardy, jakie ułatwianie? Podręczniki w języku ukraińskim, szkoły, radia, telewizja, bank, wszystko, nie wiem, no już nie wiem, nauczanie według stylu ukraińskiego w polskich szkołach? O taką kulturę chodzi? Nie, przede wszystkim integracja. Integracja w kraju, w którym się jest. To jest podstawa, a nie zachowanie swojej kultury, panie mądry. W Polsce legalnie pracuje już 610 tysięcy obcokrajowców. Nieprawda, ponieważ jest ich, przypuszczam, 10 razy więcej. Co za bzdety tutaj piszą. W tym 460 tysięcy Ukraińców, myślę, że 4 miliony 600, czyli musimy to mnożyć przez 10. To historyczny rekord. Liczba zarejestrowanych pracowników z Ukrainy wzrosła od 2014 roku trzynastokrotnie. Ratują oni nie tylko, ja już ciśnienie mam wysokie dosyć, ratują oni nie tylko polski wzrost gospodarczy, przez nich stanęłoby wiele branż, m.in. budownictwo, ale i budżet państwa oraz ZUS. Ukraińcy ratują ZUS. Do końca roku populacja legalnie zatrudnionych może się powiększyć nawet o 30%, czyli jeszcze rośnie. Szacuje Krzysztof Inglot, prezes Personal Service.
No, Polaków nikt nie zaprasza z zagranicy, wypędzonych przez platformersów. Wielu pracujących, <clears throat> przepraszam, zachrypłem już. <clears throat> Wielu pracujących ściąga rodziny, wysyła dzieci do polskich szkół, przedszkoli, cudzoziemcy, szczególnie Ukraińcy, przypuścili szturm na nasze uczelnie. Oni już szturmują nasze uczelnie, tak jest napisane. Na niektórych kierunkach co trzeci student jest cudzoziemcem, czyli Ukraińcem. Czytaj Ukraińcem. Widać to m.in. na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. A dlaczego tam jest ta konferencja? Bo tam jest po prostu co trzeci uczeń Ukraińcem, czyli wkrótce co trzeci mieszkaniec Polski będzie Ukraińcem za kilkadziesiąt lat. Ukraińcy zakładają firmy i mają dzieci w krakowskich przedszkolach, szkołach i uczelniach. Do krakowskich szkół podstawowych chodzi już ponad 2000 ukraińskich dzieci. Doceniamy, że Kraków jako pierwsze polskie miasto wprowadził w wybranych placówkach 4 godziny języka ukraińskiego, stwierdził Oleg Mandiuk, konsul generalny Ukrainy w Krakowie podczas debaty zorganizowanej przez Krakowski Uniwersytet Ekonomiczny w ramach unijnego projektu. Nie, to już jest za dużo. Ja myślałem, że to może jakoś spokojnie przeczytam, ale to jest nieprawdopodobne, 4 godziny języka ukraińskiego. Przyznał jednak, ale czytam, z trudem, ale czytam, jakoś dotrwamy do końca, mam nadzieję. Przyznał jednak, że potrzeby są większe. Przyznał, że we Lwowie są szkoły, w których podstawowym językiem jest polski. To jest jakaś paranoja, to jest obłęd. Przecież z tego, co mi wiadomo, to polskość jest tępiona na Ukrainie, jest po prostu tępiona ile wlezie. Jest zakaz <clears throat> polskości, jest zakaz używania polskiego w szkołach. I on chce zrobić językiem oficjalnym w szkołach w Polsce ukraiński. Według szacunków Urzędu Miasta Krakowa około 2/3 cudzoziemców napływających do Małopolski osiedla się w Krakowie. Na koniec zeszłego roku zameldowanych na pobyt tymczasowy i stały było w Krakowie ponad 16 tysięcy obcokrajowców. W tę liczbę akurat nie wierzcie, ponieważ to jest razy 10. To jest razy 10. 322 cudzoziemców czy Ukraińców zarejestrowało w Krakowie działalność gospodarczą. I tu największą grupę stanowią Ukraińcy. Legalną pracę podjęło pod Wawelem 34 tysiące obywateli obcych. O. Z czego tutaj Ukraińców najwięcej. Wśród obcokrajowców są też bezrobotni. Na koniec zeszłego roku było ich 132, połowa to Ukraińcy.
W krakowskich, teraz słuchajcie, ja to czytam pierwszy raz, to jest spontan. W krakowskich oddziałach przedszkolnych uczy się 859 dzieci cudzoziemców. Pamiętajcie, że 90% tych cudzoziemców to są Ukraińcy, albo 95%. W szkołach podstawowych 1147 dzieciaków, a w ponadpodstawowych prawie 700. Liczby te szybko rosną. Jeszcze szybszy jest napływ obcokrajowców na krakowskie uczelnie. Na niektórych kierunkach, zwłaszcza ekonomicznych, sami Ukraińcy potrafią stanowić nawet 1/3 studentów. To jest obłęd. Ja już jestem zdruzgotany. Imigranci potrzebują informacji i solidarności oraz miejsc do spotkań. Dyrektor Płoskonka zapewnia, że krakowski samorząd nie traktuje osiedlających się u nas cudzoziemców w kategoriach problemu. Staramy się widzieć w nich wartość dodaną, wkład we wspólne dobro. Taka jest polityka miasta, nieprzypadkowo prowadzona pod szyldem Otwarty Kraków. Mówi i wyjaśnia, że jeszcze niedawno Polacy wyjeżdżali za chlebem na zachód. Powinniśmy więc lepiej niż kiedykolwiek rozumieć, jakiego traktowania oczekują emigranci. Człowieku! Wyjeżdżali, uciekali. Po wejściu Unii Polski do Unii 7 lat czekali, aż Niemcy otworzą granice. Nadal uciekają, kończą studia. Ja się zastanawiam, co za pancwoły, jest takie określenie, pracują w tych wszystkich ministerstwach, w tych wszystkich urzędach. To są po prostu ludzie, którzy nie powinni pełnić tych stanowisk. Musimy robić wszystko, by dobrze się u nas czuli, łatwo odnajdywali w krakowskiej rzeczywistości, mówi Mateusz Płoskonka. Panie Mateuszu Płoskonko, a ciekawe ile pan dostał jakiegoś wynagrodzenia ekstra gratis, że pan takie pierdoły opowiada. A nie lepiej byłoby tak, żeby to Polacy wrócili? Dlatego urzędnicy są stale szkoleni pod kątem obsługi coraz bardziej wielokulturowej populacji mieszkańców. Chodzi także o to, ja już na bezdechu tutaj czytam, by niezależnie od pochodzenia, języka, przynależności kulturowej, każdy krakowianin mógł łatwo uzyskać wszelkie potrzebne informacje, a jak trzeba, także pomoc w wypełnianiu dokumentów i innych formalności, tłumaczy dyrektor. Czy Polakom za granicą ktoś pomaga? Nie, na pewno nie we Francji. Na pewno nikt tutaj mi nie pomaga po polsku wypełniać, po francusku. Nikt specjalnie dla Polaków. Nie ma takiego instytutu, nie ma takiego oddziału, nie ma. Ja jeszcze nie spotkałem.
Cudzoziemcom często brakuje dostępu do niezbędnego kapitału i sieci kontaktów społecznych. Nie znają miejscowych przepisów ani kultury, łakną podstawowych informacji. Wszystko to decyduje o powodzeniu lub porażce ludzi próbujących zacząć nowe życie, w tym pracować lub prowadzić biznes w nowym kraju. Komentuje dr Jan Brzozowski, dyrektor, koordynator międzynarodowego projektu jakiegoś tam dziadostwa. Czytać to, czy już nie czytać? To nie ma sensu, ja już nie będę czytał. No jeszcze trochę. No jeszcze trochę przeczytam. Coraz dotkliwiej brakuje również instytucji zajmującej się aktywnie koordynacją edukacji cudzoziemców w polskich szkołach i utrzymującej w tym celu stałe, bliskie relacje ze środowiskami imigrantów. Formalnie uprawnienia w tym zakresie trafiły za obecnego rządu do kuratoriów oświaty, ale te, zdaniem cudzoziemców, na razie nie ogarnęły tematu. Czyli cudzoziemcy po prostu mają wymagania. Mają wymagania i Polska musi je spełniać. Nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne. Rząd Ukrainy zdaje sobie sprawę, iż Polska, ale też Niemcy, Czechy, Słowacja czy kraje nadbałtyckie cierpią na coraz większy niedobór rąk do pracy i głównie z tego powodu są coraz bardziej zainteresowane przyjmowaniem Ukraińców oraz innych imigrantów ze wschodu, przyznaje pan Oleg Mandiuk, konsul generalny Ukrainy w Krakowie. Nie, to już wystarczy. To już wystarczy. Tu jeszcze jest coś. Polskie organizacje gospodarcze apelują do rządu, by uprzedził działania RFN i wprowadził zasadnicze ułatwienia dla Ukraińców chcących pracować i zamieszkać oraz osiedlić się na stałe w naszym kraju. Przedsiębiorcy obawiają się, że bez szybkiego uproszczenia przepisów i ograniczenia biurokracji część tak cennych dziś ukraińskich pracowników wyjedzie za Odrę. Czyli nikt się nie martwi tym, że Polacy wyjeżdżają, nikt się nie martwi, tutaj martwią się tym, że Ukraińcy będą wyjeżdżać. Ja już więcej nie czytam i nie będę informował, sami sobie tutaj poinformujcie się i sobie poczytajcie, bo szlag jasny trafia człowieka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia, cześć.